Lech Wałęsa do dziś uznawany jest za wybitnego polityka. Jedyny polski laureat pokojowej Nagrody Nobla i założyciel NSZZ Solidarność zapisał się na kartach światowej historii. Niewiele osób wie, że jako nastolatek nie mógł pochwalić się dobrymi wynikami w nauce. Lech Wałęsa urodził się tuż po wojnie w wiejskiej rodzinie w gminie Tłuchowo, obecnie woj. Kujawsko-Pomorskie. Jego dzieciństwo nie było najszczęśliwszym czasem. W domu rodzinnym przyszłego prezydenta panowała bieda. Miał trójkę rodzeństwa i trzech przyrodnich braci. Ciężar opieki nad dziećmi spoczywał przede wszystkim na matce. Lech Wałęsa był słabym uczniem. W 1950 roku Lech Wałęsa rozpoczął naukę w szkole podstawowej. Po zdanych egzaminach dostał się do zasadniczej szkoły zawodowej w Lipnie. Angażował się w działania Związku Młodzieży Socjalistycznej, Związku Młodzieży Wiejskiej oraz do Ligi Przyjaciół Żołnierza. Były prezydent wyznał, że nauka nie była jego najmocniejszą stroną. Sławomir Cenckiewicz, autor książki Wałęsa. Człowiek z teczki zdradził, że świadectwo polityka nie budziło zachwytu jego opiekunów i nauczycieli. Na świadectwie ukończenia szkoły widniała ogólna ocena dostateczna i bardzo dobra za zachowanie. W zawodówce uczęszczał na zajęcia z 18 przedmiotów, tylko z trzech miał wyższą ocenę niż dostateczną. Najlepsze wyniki osiągnął z matematyki i z gospodarki przedsiębiorstwem, które ukończył z wynikiem dobrym, a także z przysposobienia sportowego. Ostatni z przedmiotów przyniósł mu jedyny stopień bardzo dobry na świadectwie. Kiepskie oceny Lecha Wałęsy były powodem kpin przyjaciół z klasy i powodem regularnych awantur w domu rodzinnym. Bezlitośni okazali się także sejmowi koledzy. Do sporu o wykształcenie byłego prezydenta doszło m.in. pomiędzy Donaldem Tuskiem a Lechem Kaczyńskim.
Dlaczego premier się upiera, żeby prosty absolwent zawodówki reprezentował Polskę? Miał spytać polityk Prawa i Sprawiedliwości, gdy dowiedział się, że Donald Tusk osobiście wspiera kandydaturę NSZZ Solidarność do Unijnej Rady Mędrców. Jako absolwent zasadniczej szkoły zawodowej podjął zatrudnienie jako elektryk samochodowy i ciągnikowy oraz konserwator urządzeń elektrycznych w Państwowym Ośrodku Maszynowym w Łochocinie. W międzyczasie odbywał służbę wojskową w jednostce wojskowej w Koszalinie. 30 maja 1967 roku złożył podanie o pracę w Stoczni Gdańskiej im. Lenina, gdzie został zatrudniony jako elektryk okrętowy. Wkrótce zainteresował się także polityką.